Szanowni Państwo, rozgośćcie się, usiądźcie bardzo wygodnie, bo dzisiaj zabieram Was do cudownej Tajlandii. Zapraszam, zapraszam. Dobra, nie ma czasu, zakładajcie buty, wychodzimy. Bangkok czeka. Za każdym razem, jak wychodzę na ulicę Bangkoku, to rozwala mnie poziom urbanizacji niespotykany na pewno na skalę Polski to jest totalnie nieosiągalne, ale nawet na skalę Europy to jest to coś niewyobrażalnego i nieporównywalne z żadnym miastem w Europie, które widziałem. Wieżowce po kilkadziesiąt pięter, ciągnące się właściwie po horyzont, a nad miastem pociągnięta sieć autostrad, dróg szybkiego ruchu i do tego jeszcze kolej powietrzna, która przyspiesza komunikację miejską. Jest naprawdę wszystko dobrze zorganizowane. Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane, działa jak w zegarku. Pociągi przyjeżdżają co do minuty w punkt. Także można sobie wszystko elegancko zaplanować, przedostać się w ciągu godziny na drugą stronę miasta, które jest gigantyczne. No i jak zawsze typowa dla wielkich azjatyckich miast tego regionu absurdalna logistyka sieci elektrycznej, pociągnięta jakby robił ją zwykły Janusz. <laughs> Naprawdę wygląda to kuriozalnie. Tak to wygląda od dziesiątek lat i się sprawdza i jakoś działa. Także w całej tej ogromnej urbanizacji taka lipa elektryczna, ale to działa. Dość zaskakujące, Bangkok przy tak ogromnej skali pozostaje wciąż miastem bardzo, bardzo czystym. Nie mówię oczywiście o skrajnych przypadkach, bo są naprawdę takie miejsca, jak wejdziecie sobie w jakąś boczną uliczkę za jakimś ryneczkiem, że złapanie za głowę to będzie mało, naprawdę, uwierzcie mi. Natomiast przechadzając się normalnie ulicami miasta, spacerując sobie, no nie spotkacie tutaj zbyt wielu śmieci i jest to bardzo przyjemna odmiana w porównaniu do Wietnamu, no i Kambodży niestety. A pośród tego całego rumoru, zgiełku i upału zielona oaza tego miasta, czyli Lumpini Park. Jedno z moich ulubionych miejsc w Bangkoku, muszę szczerze przyznać.
Duży park ze sporą ilością wody, wypełniony naturalną zwierzyną, ptaki, wiewiórki, warany, rybki. Naprawdę spoczko można się tutaj wkręcić, posiedzieć na trawce i po prostu odpocząć od hałasów miejskich, odciąć się troszkę od tego tempa życia na wysokich obrotach. Chłopaki grają w szachy. Jest mega, mega przyjemnie, naprawdę. Warto się tutaj wybrać, jak będzie kiedyś w Bangkoku. Lumpini Park, bardzo łatwy do znalezienia i jest całkiem sporo fajnych rzeczy do oglądnięcia. Tutaj można fajnie sobie połazić. Bardzo Wam to polecam. No i jeszcze wracając do komunikacji miejskiej w Bangkoku. Zawsze mi się to podobało, że można tutaj się przemieszczać na wiele różnych sposobów, zaczynając właśnie od wspomnianego wcześniej Skytrain, czyli takiej kolejki na podwyższeniu, która czasami leci nad miastem na wysokości trzeciego, czwartego piętra i można to sobie jakoś tam fajnie krosować z innymi środkami transportu, ze zwykłymi tradycyjnymi taksówkami, albo z autobusami, albo z taksówką wodną, autobusem wodnym, który płynie przez kanały, przez centrum Bangkoku, ale też na głównej rzece, czyli na Menamie. Można sobie przejechać cały Bangkok z południa na północ albo z północy na południe. Naprawdę bardzo fajna sprawa i bardzo widowiskowa, zwłaszcza jeżeli płynie się podczas zachodu słońca. Naprawdę super to wygląda. I też jeżeli kiedyś byście mieli okazję być w Bangkoku, to Wam polecam właśnie przepłynąć sobie za grosze, dosłownie za równowartość około 2 złotych cały Menam w trakcie zachodu słońca lub chwilę po zachodzie słońca. Myślę, że będziecie na pewno pod bardzo dużym wrażeniem, bo na mnie zawsze to bardzo dobre wrażenie robi. Takie miasto kładące się do snu. No biorąc pod uwagę to, że jestem żarłokiem, trochę nietaktem by było nie wspomnieć o słynnym street foodzie. Bangkok jest chyba światową stolicą street foodu i naprawdę można tutaj za śmieszne pieniądze objeść się takich dziwności, tak pysznych rzeczy, tak dziwnych rzeczy. Nie chodzi mi oczywiście o skorpiony na patyczkach i ptaszniki na patyczkach, wszelkiego rodzaju robactwo, no bo to jest taka pułapka turystyczna, to nie ma w ogóle praktycznie żadnego smaku i zazwyczaj jest po prostu mega, mega chrupkie i mega suche.
Właściwie sam pancerzyk, także uwierzcie mi, nie ma w tym nic wyjątkowego, jeżeli chodzi o smak. No, natomiast jak sobie troszkę wypijecie z kumplami piwa na głównej ulicy Bangkoku, czyli Khao San Road, no to każdy będzie chciał udowodnić, jaki jest bohater, że zje takiego robala. Stąd jakby ich obecność tutaj na ulicach. Mówiąc jedzenie, mam na myśli najlepszej klasy pad thaie za naprawdę śmieszne pieniądze, bo w granicach 10 zł dostajecie porcję taką, że ja pierdolę, z krewetkami. I to nie z krewetkami takimi jak mały palec, tylko takimi jak dwa kciuki. I to naprawdę ma... No, thank you, sir. <laughs> Huh?
Where you go?
Pan z tuk-tuka chciał mi sprzedać wycieczkę. Chciał sprzedać wycieczkę tuk-tukiem najbardziej asertywnemu gościowi na świecie. Powiem wam, że jestem mistrzem w odmawianiu, bo mam tak autentyczne wymówki, bo są po prostu prawdziwe i po prostu mówię, że <laughs> mam zaraz pociąg, bo już kupiłem bilet. Także no jakby wytrącam im broń z ręki na samym starcie. A wracając do jedzonka, jadłem taką rybę smażoną z czosnkiem, że to się w pale nie mieści. Za tak śmieszne pieniądze. Naprawdę, już nawet nie pamiętam, ono kosztowało około 20 zł, ale to była taka porcja na dwie osoby. To było coś po prostu... <coughs> Pardon. To było coś po prostu niesamowitego. Troszkę Tajlandia się zepsuła pod względem płatności. To znaczy 7-Eleven, najbardziej popularny sklepik, w którym kupuje się takie pićku i tak dalej, jakieś przekąski. Zawsze przyjmował płatności kartą chyba od 100 batów. Teraz jest to 300 batów, czyli jakieś 40 zł, czyli musicie zrobić zakupy za 40 zł, żeby dopiero móc sobie zapłacić swobodnie kartą. To jest trochę dużo, no. Zwłaszcza jak planujecie sobie po prostu kupić napój. Także musicie płacić w lokalnej walucie w batach. Ja sobie baty wymieniam z dolara. I problem też z tą wymianą jest taki, że oni chcieliby dostawać banknoty praktycznie nowe. Wystarczy, że jest lekkie zagniecenie i już może być lekki problem z wymianą lub obniżenie kursu. Dlatego jakbyście kiedyś się szykowali do wyjazdu, przygotujcie sobie świeże banknoty ze świeżych serii. Najlepiej setki, bo za setki dostajecie najlepszy kurs. Najlepiej takie świeżutko, świeżuśko wydrukowane. Trzeba uważać na ceny, no bo na przykład ja w tym pubie zapłaciłem za duży dzbanek piwa 1000 batów, czyli 130 zł. Bardzo mi smakowało, no nie miałem wyboru. No tak czy inaczej na Khao San Road trzeba być chociażby po to, żeby po prostu przejść się tą ulicą wieczorkiem i zobaczyć, jak wygląda taki mocno imprezowy tajlandzki świat. Ile tu się przewala ludzi, ile tu jest świateł, ile tu jest różnych, różnych dziwności. I różnych dziwności naprawdę jest sporo.
Może jakieś tajlandzkie takie dupeczki z siusiaczkami.
One fajne są. Mówię ci.
Ale ogólnie będąc tutaj po prostu bądźcie czujni, bądźcie czujni, bądźcie wyczuleni na to, że jak ktoś do was podchodzi, coś proponuje, to on nie chce wam zaproponować zarąbistej okazji. Naprawdę, on chce zarobić i to zazwyczaj dobrze zarobić, dobrze na was przyciąć. Jest zazwyczaj pośrednikiem, który zgarnia naprawdę bardzo wysoką prowizję za to, co robi. Lepiej na własną rękę sobie sami sobie znajdujcie atrakcje, takie jak właśnie podróż tym statkiem, takie jak kupowanie biletów do świątyń na własną rękę. Nie dawajcie się nacinać, że ktoś was gdzieś zaprowadzi w cudowne miejsce i zrobi to na przykład za 20 batów, bo na bank będzie chciał po prostu na was zarobić w jakiś inny sposób. Po prostu uważajcie, dziękujcie grzecznie, odchodźcie, a wcześniej po prostu sporządzajcie sobie mapę rzeczy, którą chcecie zobaczyć. A jak coś, to do mnie po prostu piszcie albo dzwońcie, jeżeli macie numer. Ja wam naprawdę chętnie podpowiem, co w Bangkoku powinniście zobaczyć. No bo tak mi się wydaje, że mam to mniej więcej oblatane. Jak coś, to wbijajcie. A teraz... Ciężko mi to przychodzi, ale znowu się muszę pożegnać z Bangkokiem, tak jak mówiłem. Za chwilę mam pociąg za około 1,5 godziny, także łapię sobie... No będę z plecakiem, także nie łapię tuk-tuka. Wybieram sobie troszkę inny sposób pojechania na stację kolejową. Skoczę sobie Grabem, czyli takim Uberkiem lokalnym, o którym wspominałem już w Wietnamie. Tutaj on jest cały czas, cały czas funkcjonujący w tej części Azji. No i tam przejechanie około 7 km będzie mnie kosztowało około 100 batów, czyli mniej więcej 13 zł. Jak na podróż w komfortowych warunkach z klimatyzacją. Jest to mało. Mało, no ale ciężko stąd wyjechać, naprawdę jakoś nie mogę się zebrać. I jakoś co chwilę sobie wmawiam, że będę mógł złapać kolejny pociąg, a nie ten, który o 13 będzie na mnie czekał na stacji. No bo tak naprawdę nic się nie stanie, gdyby pociąg odjechał. Bo potem mogę złapać kolejny, jak kolejny odjedzie, złapię kolejny. A może zostanę tu jeszcze jeden dzień. No ale nie mogę tak tego odwlekać, szlag mnie trafi. Muszę ruszać dalej. Muszę niedługo wrócić do Polski. Muszę o tym myśleć.